Widziałem nową Hondę CB1000F na Motegi GP i powiem wam, wygląda jak połączenie starej F-ki z nowym Hornetem, tylko teraz ma mocniejsze doły i spokojniejszy, bardziej cywilizowany charakter. Nie ma tu gonienia za rekordami, jest moment, płynność i ten typowy hondowski spokój. Z przodu zawieszenie Showa, z tyłu ProLink, oba w pełni regulowane. Radialne Nissiny, pełna elektronika i sześcioosiowa IMU, czyli komputer, który wie, kiedy jesteś w zakręcie i pilnuje, żebyś nie odleciał. Do tego tryby jazdy, kontrola trakcji, wheelie control, wszystko, co powinno być już dawno. Stylistycznie, no retro, ale z umiarem. Zbiornik z mięśniami, prosty ogon, czyste linie, waga 214 kg, kanapa 795 mm, więc to nie maluch, ale nie wygląda jak czołg. Nowa CB1000F to motocykl dla tych, którzy chcą klasycznego, no litra.